Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Kolejny, jeden z ostatnich programów w tym roku z Nałęczowa. Akurat pogoda jest deszczowa, dosyć chłodno, ale ptaki pięknie śpiewają. I kolejny program, w którym odpowiadam na Państwa pytania. I natrafiłem na takie pytanie, które jest krótkie, a w zasadzie można by zrobić i być może zrobię z tego dwa programy. Bo pytanie jest ważne. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania. Pytanie jest następujące. Czy ma Pan jakąś wizję tego, jak może wyglądać Polska w roku 2030? Myślę o liczbie ludności, warunkach życia, sposobie kontroli populacji. I tutaj bym się skupił, znaczy to są dla mnie dwa tematy, znaczy no bo jeden temat, co będzie w 2032, kto będzie rządził, jaka będzie sytuacja światowa, to jest jeden problem, a drugi problem w ogóle kwestia liczby ludności i kwestia kontroli populacji. Znaczy od czego zależy liczba ludności? I na to pytanie jest bardzo trudno odpowiedzieć, prawda? Dlatego, że zauważmy, patrząc na XX wiek, że do końca racjonalne to nie jest. To znaczy kiedyś było tak, że no, wojna redukowała liczbę ludności, liczba żywności wpływała na liczbę ludności, prawda? Jeżeli ta żywność była dostępna powszechnie, no to od razu liczba ludności wzrastała, jeżeli żywności brakowało, no to liczba ludności spadała. Natomiast później zaczęły grać inne czynniki i XX wiek jest tego przykładem. Ja jestem rocznik 1956 i to jest wyż, prawda? I zauważmy, że to był okres najgorszy do rodzenia dzieci, prawda? Wyż to był 55, 56, 57, może jeszcze 58. Z tym, że 56 rocznik jest takim granicznym, prawda? Upadł stalinizm i w ludziach rodziła się nadzieja, że będzie lepiej, ale to lepiej to nie oczekiwano dobrobytu, nie oczekiwano jakichś specjalnych zmian, tylko no, że będzie w miarę normalnie, prawda? I ta nadzieja, chyba ta nadzieja spowodowała, że nagle zaczęły się rodzić olbrzymie ilości dzieci. Niektórzy mówili, że to była jakby troszkę opóźniona reakcja na II wojnę światową, taka reakcja biologiczna, prawda, że w II wojnie światowej zginęło bardzo dużo ludzi. Ale później może z automatu było tak, że był wielki przyrost naturalny rok 80, 81, 82, prawda? I można powiedzieć, że przyczyną było to, że po prostu wyż 55, 6, 7 doszedł do okresu, kiedy rodzą się, kiedy powinien mieć dzieci i miał te dzieci, prawda? I stąd tyle dzieci się urodziło w tym czasie, ale też no, pojawiła się pewna nadzieja, prawda? Solidarność, świadomość, że komuna jednak musi upaść prędzej czy później. Natomiast 89 rok mnie zdumiewał jako świadka tamtego czasu, dlatego że o ile na przykład oglądało się późniejsze wydarzenia z Czech, no to prawie cały naród wyległ na ulicę w Pradze, wszyscy śpiewali, tańczyli, pili, cieszyli się. W Polsce tej radości nie było. Czyli Polacy jakby sobie zdawali gdzieś podświadomie sprawę z tego, że to nie są jakieś wielkie, istotne zmiany, że nie będzie lepiej. No wtedy było coraz gorzej przez pewien czas. Nie było tego, a jednak nadzieja i nie było jakiegoś przyrostu naturalnego. No bo czy tak naprawdę poza Chinami można dokonywać, znaczy poza Chinami, no w Europie, w Stanach Zjednoczonych można dokonywać depopulacji, prawda? Znaczy, no, jak wiemy, można to robić przez różne drastyczne środki, natomiast tak normalnie nie bardzo, prawda? Oczywiście można namawiać ludzi, że wartościami dla was są pieniądze, że dziecko kosztuje, jak będziecie mieli dziecko, to nie będziecie mieli lepszego samochodu. Natomiast wydaje się, że ten przyrost naturalny jakby zależy od czynników, które są jednak w znacznej mierze poza kontrolą, poza możliwością kontroli państwowej, społecznej, masońskiej i tak dalej. No i jest druga kwestia, czy Ile powinno być tej ludności na świecie, prawda? Masoni twierdzą, że powinno być tam 10 razy mniej niż jest i do tego ewidentnie zmierzają. Natomiast czy takie uczenie nas, bo wciąż nas się uczy, że zmniejszenie liczby ludności w Polsce czy gdziekolwiek indziej to jest tragedia. Że musi być 30 milionów, potem 40 milionów, potem 50 milionów. No i warto zauważyć, że kiedy Polska była od morza do morza i była wielką potęgą, to miała, nie wiem, 10-12 milionów. Była państwem 3 razy większym. I w okresie międzywojennym miała tam 20 parę milionów. Ona nie musi mieć wciąż 35, ona może mieć i 20 milionów, i 15 milionów i będzie wielkim i wspaniałym narodem, wspaniałym, wspaniałym państwem. I tutaj są jakby dwa czynniki, które z jednej strony należą do pewnych mitów, a z drugiej strony należą do pewnych, z naszego punktu widzenia patrząc, błędów. No bo dlaczego mówi się o tym, że musi nas być 35 milionów czy 40 milionów? I odpowiedź pierwsza: ZUS. ZUS wymyślili Niemcy w XIX wieku, kiedy przyrost naturalny co roku był coraz większy. No, czyli jeżeli każde pokolenie było liczniejsze niż poprzednie, to mogło utrzymywać poprzez ten ZUS poprzednie pokolenie, prawda? No i teraz jak sytuacja się odwraca, że następne pokolenie jest mniej liczne niż poprzednie, no to ten system przestaje być wydolny, prawda? Musi upaść, no bo no takie twierdzenie, że jak będzie więcej starszych niż młodszych, to nikt tego nie wytrzyma, żadne państwo tego nie wytrzyma, Polska tego nie wytrzyma, muszą się rodzić dzieci, żeby wytrzymała. Po prostu trzeba zmienić ZUS. Trzeba zmienić system emerytalny i to całkowicie, prawda? Bo on jest samobójczy, prawda? Bo on funkcjonuje tylko przy tym założeniu, że każde następne pokolenie będzie liczniejsze. I nie ma problemu z tym, że będzie więcej starszych niż młodszych, prawda? Starszy 60-70-latek to jest ktoś, kto pracował całe życie i wypracował sobie starość, prawda? I przecież tak kiedyś było, że nie musiał pracować na starość, bo sobie oszczędzał przez całe życie, gromadził majątek. Było oczywiście takie założenie kulturowe, cywilizacyjne, że dzieci tam, gdzie ten starszy jakby nie wypracował tego majątku, bo oczywiście to się zdarzało, to się może zawsze zdarzyć, no to dzieci utrzymywały rodziców, prawda? Rodzice utrzymują dzieci do 20 któregoś roku życia, czyli przez 20 parę lat. I później dzieci przez 20 parę lat, czy 10, 15, utrzymują rodziców. Prawda? Być może gdyby wprowadzono taki system, znaczy nie być może, na pewno, gdyby wprowadzono taki system emerytalny, że dziecko jest zobowiązane w świetle prawa przekazywać 10% swoich dochodów rodzicom, to wszyscy by zabiegali o większą liczbę dzieci, bo te dzieci by im zapewniały na 100% spokojną, dostatnią starość, prawda? Kiedy jest ZUS, to dzieci stają się w tej perspektywie tylko obciążeniem, prawda? Bo płaci się na dzieci, a <laughs> dzieci nie płacą później na rodziców i myśląc tak mechanicznie, nieludzko, ekonomicznie, no to wychodzi, że dziecko się zupełnie nie opłaca, prawda? Natomiast jest druga kwestia istotna, pewien mit, prawda? Mówi się, że powiedzmy w odniesieniu do Polski, że nasza gospodarka potrzebuje 35-40 milionów ludzi, ponieważ inaczej nie będzie mogła funkcjonować. Potrzebuje określoną liczbę pracowników i to wzrastającą liczbę pracowników, no bo ta gospodarka ma wzrastać, PKB ma wzrastać 5% rocznie, więcej, jeszcze lepiej więcej, 7, 8, 10% rocznie. I teraz zauważmy, że tutaj jest to wariactwo liberalizmu, które traktuje gospodarkę jako niezależny od człowieka organizm rządzący się własnymi prawami, mający własne potrzeby. Gospodarka jest tworem człowieka, jest narzędziem w ręku człowieka, narzędziem, które ma służyć człowiekowi i narzędziem, które ma służyć człowiekowi w zaspokojeniu jego podstawowych potrzeb, czyli czymś, co powinno skupiać naszą uwagę w jak najmniejszym stopniu. No, przy W idealnie funkcjonującej gospodarce i państwie powinniśmy gospodarce poświęcać 5% naszego czasu, a resztę poświęcać na coś innego, prawda? Na kwestie wyższe, na szczęście, na realizację wolności, na budowanie, na tworzenie kultury, na nawracanie, ewangelizację. Czyli gospodarka ma pasować do społeczeństwa. Jeżeli społeczeństwo ma 35 milionów, to gospodarka ma być gospodarką dla 35 milionów. Natomiast jeżeli społeczeństwo ma 15 milionów, to gospodarka ma pasować do 15 milionów, a nie założenie, że musi się rozwinąć, bo my musimy mieć pieniądze, bo my musimy mieć władzę i że trzeba robić tak, jak robili to zawsze Niemcy, którzy robili to po to, żeby zyskiwać jak najwięcej władzy nad światem, że trzeba ściągać cudzoziemskich robotników, Słowian, Turków, nie wiadomo kogo, bo ta gospodarka ma być potężna, prawda? To, jak wiemy, już to nie tylko buduje potęgę, ale tworzy pewne zagrożenia, które mogą zniszczyć, prawda, dane państwo czy daną cywilizację. Tak zostało zniszczone Cesarstwo Rzymskie, które opierało swoją gospodarkę, wielką, silną gospodarkę na niewolnikach i na cudzoziemskich robotnikach, czyli przybywali barbarzyńcy z barbarzyńskich krajów, żeby w tym bogatym Cesarstwie Rzymskim się dorobić. I później już nie wracali często do tych swoich ziem, tylko zostawali w tym Cesarstwie Rzymskim i później to Cesarstwo Rzymskie rozsadzili od środka, spalili, wymordowali i to może czekać dzisiaj Niemcy, cywilizację Zachodu i tak dalej. Więc oni chcą depopulacji ze swoich własnych pobudek, o których mówił już Platon, że najlepiej tworzy się totalitaryzm i rządzi motłochem, kiedy tego motłochu nie ma za dużo. Oni chcą, żeby ludzi było jak najmniej, dlatego że wprowadzają tą czwartą rewolucję przemysłową, w której pracowników już nie będzie w zasadzie potrzeba, będzie niewielu potrzeba. 10% z tego, co jest dzisiaj. Prawda? Także to jest ich punkt widzenia. Natomiast nasz punkt widzenia jest taki, że powinniśmy chcieć mieć dobre, normalne, zdrowe społeczeństwo, w którym naturalne mechanizmy spowodują, że będzie jego liczebność taka, a nie inna. Naturalne mechanizmy, a nie wymuszanie zmniejszenia populacji czy wymuszanie zwiększenia populacji. No i te naturalne mechanizmy, myślę, że one prowadzą do naturalnego stanu, czyli stanu, w którym może normalnie funkcjonować wolność i szczęście. Dziękuję bardzo.